No witam, z 2016. Mam do wszystkich informacji, nie do fanów też, do wszystkich, bo ogólnie jest taka informacja, nie wiem, jak będziecie się z nami kontaktować, bo znowu banujecie do lajkowania. Od dzisiaj po prostu nie zakładamy. Nie wiem, jak będziecie się z nami kontaktować, nie wiem. Ja po prostu w takie zabawy waszego banowania i tworzenia stron pierdolę. Ja wolę wypromować nasz kanał niż fejsa lajkowania. Mnie to będzie gówno obchodziło, jak macie się skontaktować z nami. Bo na YouTubie z nami się nie skontaktujecie, bo nie ma takiej opcji. Nie wiem. Po prostu ja już nie raz, nie dwa zakładałem te, ale wy banujecie jak cioty zajebane. To nie będzie, nie będę tworzył po prostu. Do lajkowania, bez tego się żyło, tego na samym kanale jeździliśmy. I sława i tak była, bez lajkowania. Po prostu przykro mi, ale postanowione, bo ja nie będę marnował czasu na tworzenie, a wy będziecie banować. Ja chcę wypromować kanał niż do lajkowania. Po prostu sami sobie nałożyliście bat na dupę. Ja po prostu nie będę zakładał, bo ja nie mam czasu na wasze zabawy banowania. Dla mnie, bo po co? Bez tego się żyje. Ważne to, że jest nasz kanał, że non stop wrzucamy film. Nie o to chodzi, że my uciekamy czy coś. Nie, pierdolę tych hejterów, gibusy, ciotów. Po co nie mam siły na zakładanie. Jak wy nie umiecie doszanować tego, co robimy dla was, w tym roku za karę nie będzie płyty. Miało być na połowę kwietnia, nie będzie. Przykro mi, nie umiecie normalnie z nami kontaktować się, tylko umiecie banować. Pierdolę was. Krótko na temat. Co? Wy chcecie wszystko? A jak ja kurwa proszę o coś, żebyście kasowali te przeróbki kanałów, nieoficjalne kanały lub nieoficjalne kanały na fejsie, w tym sensie do lajkowania, macie to wyjebane. To ja też będę miał na to wyjebane. Nie wiem, jak będziecie z nami się kontaktować, pisać do nas, nie wiem.
Nie wiem, kara jest. I ta kara będzie już od zawsze. Już nie będzie tak, że o, już Cobra Tiger zrobią do lajkowania. Nie, skończyło się. Z tego powodu, że ja nie mam siły na takie wasze zabawy. Ja z tego wyrosłem, z tego banowania kogoś. Po prostu. A wy jak nie jesteście dorośli, to się bawcie dalej. Innym banujcie. Akurat dobrze, że wypromujemy tylko nasz kanał na YouTubie. Nie wiem jak wy, jakim cudem wy się z nami skontaktujecie. Kontaktować się z nami, nie wiem. Było tylko możliwość kontaktowania się z nami na priv, na fejsie, na lajkowaniu. Ale nie umiecie, kurwa, do tego docenić, że prowadzimy to wszystko ładnie. To, że są różne tematy. Macie na to wyjebane, to ja też będę na was miał wyjebane. Coś jest za co. Tak mówię, od dzisiaj nie ma już stron do lajkowania. Wszystkie informacje tego typu, kiedy są nowe filmiki, co i jak, wchodźcie regularnie na kanał nasz. A co dalej? Wasza broszka, nie moja. Bez tego się żyło. Bez tego lajkowania fame się podniósł. Tak było w roku 2014 roku. Nie mieliśmy w ogóle tego do lajkowania i jakoś się żyło. Non stop ludzie wchodzą na kanał. I tak w tym roku zrobimy. Przykro mi. Nie umiecie do tego docenić. Staramy się dla was coś robić, a wy umiecie banować. Nie ma fejsa. Nie ma lajkowania. Dla mnie będę miał święty spokój. Chociaż wypromuję kanał niż do lajkowania. Tacy mądrzy, a nie pomyśleliście o tym, jak skontaktować się do nas. Ale kombinujcie. Nie moja broszka. Pozdrawiam.